Będzie to już klasyczne wyciskanie sztangi na klatkę, jednak my użyjemy sobie do tego ćwiczenia gumy oporowej. Możemy sobie zaczepić tak naprawdę dwie gumy oporowe po bokach, przyczepione na przykład jakiegoś ketla. Jednak warto pamiętać, że guma przez cały ruch powinna być chociaż nawet na dole w minimalnym stopniu napięta. My sobie użyjemy po prostu gumy zaczepionej za naszymi plecami, czyli gumę sobie zaczepiamy za naszymi plecami, łapiemy ją w dłoń i później chwytamy sztangę i wykonujemy ten ruch. Ale teraz dlaczego taki rodzaj wyciskania będzie fajny? Po pierwsze dlatego, że wykonując klasyczne wyciskanie na sztangę, sztangi na klatkę piersiową, ruch tak naprawdę od dołu jest najtrudniejszy. Gdy miniemy sobie tą fazę najtrudniejszą, no to z każdym centymetrem ten ruch staje się już łatwiejszy. Przez to nie tak dobrze przetrenowujemy nasze dane kąty stawowe, nasz mięsień piersiowy. Dodając do tego gumę, tak naprawdę przez cały zakres ruchu to napięcie jest takie samo lub nawet większe, ponieważ z każdym centymetrem guma tak naprawdę zwiększa coraz bardziej swoje napięcie.